Pani Halinko, opowiem, co dobrego zrobiliśmy przez te słynne 8 lat. Unowocześniliśmy polską kolej. Wybudowaliśmy tysiące nowych dróg i autostrad dla bezpieczeństwa, szybkości i rozwoju biznesu. Wprowadziliśmy jeden z najdłuższych urlopów rodzicielskich. Wybudowaliśmy tysiące nowych żłobków i przedszkoli. Zagwarantowaliśmy opiekę za złotówkę. Rodzina była dla nas zawsze priorytetem. Szybki, powszechny i tani dostęp do internetu jest zarówno ważny dla ludzi młodych, jak i dla przedsiębiorców. Pewnie pani pamięta, że jak grzyby po deszczu powstawały orliki. Po to, by przyszli mistrzowie mieli gdzie trenować i rozwijać swoje pasje. Suchą nogą przeszliśmy przez kryzys gospodarczy, jednocześnie zapewniając wzrost płacy minimalnej o blisko 100%.
Kłamco, ty dziadu pierdolony, wypierdalaj mi stąd, chuju jebany, kurwa. Żebym cię tu więcej, kurwa, nie widziała! I chuj jebany ciśnienie podniósł. Ile można słuchać tego pierdolenia? Kurwysyn, ty chuju, ty! Myślisz, że jest 40 milionów pajaców?